Uwaga, wprowadzamy w tym roku nowość, bo na czternastym Festiwalu Kamera Akcja będziecie mogli obejrzeć filmy z nowej sekcji, sekcji premierowe odkrycia. Ta sekcja to przedpremierowe pokazy filmów odważnych, niebanalnych, które już teraz trafiają w gusta najbardziej wymagających odbiorców. W tej sekcji specjalnie dla Was wyświetlimy film, który zyskał uznanie widzów podczas festiwalu Nowe Horyzonty, ale także zachwycił jury podczas Sundance, które postanowiło nagrodzić reżyserkę właśnie nagrodą za reżyserię, czyli film Powoli Marii Kavtaradze. Jest to film, który jest całkowicie pozbawiony wszelkich klisz, który naprawdę z wyczuciem opowiada o niewidocznej do tej pory aseksualności w kinie, ale także i przede wszystkim jest po prostu filmem o potędze miłości. Film porównywany jest do Najgorszego człowieka na świecie Joachima Triera i jest wskazywany jako pozycja obowiązkowa dla osób, które szukają świeżości we współczesnym kinie. Tym bardziej musicie się wybrać na ten film, ponieważ nie będzie on dostępny w regularnej dystrybucji kinowej, więc czternasta edycja festiwalu Kamera Akcja będzie naprawdę jedną z niewielu możliwości do obejrzenia tego filmu. Zwrócić uwagę powinniście także na debiut reżyserski belgijskiej aktorki Veerle Baetens, czyli Kiedy stopi się lód. Film, który został nagrodzony w tym roku podczas Sundance nagrodą dla najlepszej aktorki. To opowieść zagadka w najlepszym wydaniu, film o traumach z dzieciństwa, o demonach przyszłości i film, który w gruncie rzeczy odpowiada na pytanie, dlaczego ta główna bohaterka taszczy do bagażnika swojego samochodu ogromny kawał lodu. Krytycy filmowi na całym świecie są zachwyceni, określają ten film jako cicho niepokojący, jako hipnotyczny, ale także film, który nie da się zapomnieć, który eksploruje ludzką naturę w jej najokrutniejszym wydaniu.